Aloha! Dzisiaj przegląd takiej deseczki, która nazywa się Indiana. To jest model Family dwanaście. Chciałem go tak zacząć, żeby złapać jedną rzecz, która jest właściwie trudna do wyłapania przy normalnym pokazywaniu desek. Otóż jest w deskach Indiana coś bardzo specyficznego i jest to ich profil. Otóż większość ich desek, zarówno touringowych, jak i allroundowych, po prostu nie ma w ogóle rockera. One są płaskie jak stół. Bałem się, że to strasznie przeszkadza. Wziąłem dwie takie deski na Bałkany. Jedna o bardziej profilu damsko-sportowym, druga bardzo familijna. I właśnie w tej chwili sobie pływam, żeby pokazać ten profil. Zwróćcie uwagę, co tu się dzieje. Nie mogę już bardziej kamery zanurzyć. <laughs> Właściwie iPhone'a. Ta deska leży do samego końca na wodzie. Ma uniesione ostatnie dwadzieścia, może piętnaście centymetrów. No bardzo ciekawie się prezentuje. Jedziemy z pełnym review. Jestem bez wątpienia na Bałkanach, jestem bez wątpienia bałkanofilem. Żadnych wątpliwości, uwielbiam cevapcici, plaskawice, lignie na zaru, ajvar, pindżur, wszystkie te rzeczy mam głęboko w sercu moim. Kocham też taki bałkański lekki nieporządeczek, pomijanie przepisów budowlanych, drogowych i tak dalej. I w tej scenerii na Bałkanach prezentuję Wam deskę, która szczególnie przyda się rajderom takim cięższym, powiedzmy sto i plus. Maksymalne obciążenie sto czterdzieści pięć, natomiast optymalne, maksymalne powiedziałbym tak, to by było jakieś sto trzydzieści. Warto wspomnieć, że deskę na test dostałem od Active Games. No, jak na Bałkany to powiem, że ryzykownie, ryzykownie, ale tym bardziej dziękuję Wam za zaufanie i ciekawy sprzęt do testów. Wracamy do wagi. Jeżeli ważysz, no powiedzmy, że mniej niż sto, to spokojnie zabierzesz na deskę sobie dwójkę dzieci, płci dowolnej zupełnie, albo popłyniesz daleko, bo deska jest e, świetnym touringiem, ma dobre własności nautyczne, świetnie trzyma kierunek przy wiosłowaniu, nawet z jednej strony. Oczywiście tego trzeba się nauczyć, ale zapraszam wtedy na mój kanał. Na moim kanale jest wiele porad technicznych dla ludzi, którzy chcieliby pływać z dnia na dzień lepiej. Zapraszam. Deska należy do rodziny Family Pack. Są to deski po kolei dziesięć sześć, jedenaście sześć i dwanaście. To jest największa z tych desek. Każda z nich występuje w trzech, w dwóch wybarwieniach. To jest wersja grey, a występuje też wersja intensywnie niebieska, czyli w sumie daje to w rodzinie Family Pack sześć różnych desek. Ten olbrzym ma trzysta czterdzieści trzy litry wyporności i to jest, no, to jest więcej niż moja wanna, która nie jest mała. To jest bardzo, bardzo dużo. Deska, jeśli chodzi o wymiary, jest długa, ma trzy sześćdziesiąt sześć, jest również szeroka, bo ma osiemdziesiąt cztery centymetry Grubość to klasyczne piętnaście centymetrów. Najciekawszą moim zdaniem cechą jest jej totalna płaskość. Mam katalog Indiany i w ich portfolio jest bardzo dużo desek, które są totalnie płaskie. Tylko sam dziób jest leciusieńko uniesiony, więc takie niewielkie falki przelewają się przez ten dziób, to kompletnie nie przeszkadza. Profil dna czyni tą deskę idealną do touringu, ale również świetnie sprawdzi się jako początkująca deska allround. Uprawiałbym na nią jogę, bo jest duża, wygodna. No właśnie, jeszcze nie próbowałem stanąć na głowie, spróbuję. Nadaje się moim zdaniem głównie na płaską wodę. Ten film kręcę na samym środku fiordu kotorskiego, który jest jedynym właściwie fiordem w Europie Południowej. Tu nie ma dużych fal, no chyba że akurat przyjdzie taki suchy wiatr z gór dynarskich, on się nazywa Bora i wtedy naprawdę potrafi tu powiać, ale nie jest to częste. Zaczniemy mówić o technologii, ale zanim przypomnę, że sub-, subskrypcje i inne wyrazy sympatii poprawiają kondycję mojego kanału i pozwalają mi prowadzić go łatwiej. Dlatego bardzo proszę o wyrazy sympatii tego typu. Jedziemy dalej. Deska jest zgrzewana, więc precyzja wykonania jest no niezwykle wysoka. Widać to po wszystkich klejeniach wzdłużnych, po prostu jak, jak od linijeczki. Używany materiał to jest drop stitch, dwuwarstwowa deska ze wszystkich możliwych stron. Materiał burt szczególnie mnie ujął. Jest to, sprawia wrażenie jakiegoś przeplotu, wygląda bardzo, bardzo mocno. W zestawie dostajesz E, oczywiście niezłej klasy wiosło z włókna szklanego z trzydziestoprocentowym dodatkiem karbonu. Mówiłem to już na innych moich filmach, które łatwo odnajdziecie. To jest najmocniejsze połączenie używane do e, wędzisk morskich. Robiłem temu wiosłu już niezależny przegląd na innym kanale i zdaje się, że nie warto powtarzać. E, Również torba była już omówiona. Jest to niezwykle praktyczna torba. Jak się włoży odpowiednio w wiosło, co było już na innym filmie, do którego odprowadzam Was w tej chwili przez linka, to jest tam fragment o tej torbie. Ona zachowuje się jak lotniskowy trolej. Można wiosło włożyć tak, że się za wiosło ciągnie napakowaną dechę. Bardzo fajny temat. Oczywiście w komplecie jest zestaw naprawczy. Jest dwustopniowa pompka. Dostałem do tej deski bardzo ciekawy lisz, który również omówiłem w innym już filmie. To jest lisz, który pozwala być jednocześnie i liszem, i pasem na ramię do noszenia tego kloca ze sobą. Kolejna niepowtarzalna zupełnie rzecz to jest dzielona stopa statecznika U S Box. Pozwala na idealne ułożenie deski, absolutnie idealne ułożenie deski po wypompowaniu do minimalnego rozmiaru. Skoro jestem przy skrzynce statecznikowej, to warto również wspomnieć o, o samym finie. Jest to Hyperflow wykonany z poliamidu. Wielkość i kształt zapewnia doskonałą stabilność. Moim zdaniem ma bardzo sportowy profil. I zresztą jak się przyjrzeć katalogowi desek Indiana, to Nie wiem, czy nie wszystkie ich deski, może z wyjątkiem tych do łapania fal, mają te niezwykłe sportowe finy. Kolejnym unikalnym, opatentowanym rozwiązaniem jest statecznik montowany na tak zwanego finbolta. To można takie finy z finboltem mocować gdziekolwiek, również je omawiałem, nie będę się powtarzał. Ważne jest, że w desce Indiana Family Pack nie boję się zgubić śrubki, po prostu, bo, bo jej nie można zgubić. Jak już zgubisz śrubkę, to razem z finem. Ale przy okazji samą śrubkę też można kupić i znajdziesz informacje o tym na filmie o gadżetach Indiana. Polecam tam zajrzeć. No i na koniec informacja dla tych, którzy kochają selfie. Na samym dziobie deska ma bardzo fajną płytkę montażową pod GoPro i ma tam również D-ring do safety leash, żeby w razie czego fala, nie wiem skąd tu fala, <laughs> żeby w razie czego fala nie zrzuciła Wam kamery do wody. W podsumowaniu bardzo krótko. Deska jest stosunkowo niedroga jak na szwajcarskie warunki. Dodatkowo dziesięć procent upustu, jeżeli znalazłeś albo znalazłaś już w tym filmie kod rabatowy. Jak nie, to jeszcze raz musisz poszukać kodu po prostu. No. Link do deski znajduje się i w ogóle do, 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 do tego typu produktów Indiana na Active Games znajduje się w didaskaliach do filmu, ale najważniejsze chyba jest, że muszę pochwalić Indianę po kilku e, intensywnych naprawdę dniach, gdzie robiłem różne rzeczy. Muszę pochwalić za brak kompromisów, za nowatorskie patenty, których jest tutaj chyba kilka. No i chyba najciekawsza rzecz jest, że deska w ciągu sześciu dni na wodzie straciła dwa P S I. To, to jest absolutnie e, granica bezpieczeństwa. Słyszeliście to, idę na wodę.